Tak wygląda nasz dział audio-wideo. To, co widzicie za mną, wydaje się jakimś może chaosem, jakimś zamieszaniem, czymś w tym rodzaju, ale tak naprawdę ci ludzie bardzo ciężko pracują po to, abyście potem mogli oglądać nasz program i relacje w Na osi ze zlotu Master Truck. Każdy za coś jest tutaj odpowiedzialny, każdy ma coś do wykonania i każdy stara się jak może wykonać swoją robotę najlepiej.
Warto podkreślić, że wielu jej członków zna się od lat, ale współpracuje ze sobą tylko w trakcie zlotu. Jednak kwalifikacje, lata doświadczenia i wzajemnego uzupełniania się kompetencji przy Master Trucku stworzyły sprawną machinę ludzi pod dowództwem najprawdziwszego reżysera.
I tu będą takie trawniste klomby, i tutaj, i całość też, i taki wysoki, i piękny będzie widok, pan.
Czyli zdąży pan na czas.
Wszystko będzie, panie Kwinto, według życzenia.